Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność, więcej, zaszczyt zabrać głos na początek naszego spotkania. W imieniu Zarządu Koła Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym pragnę serdecznie powitać i podziękować za przyjęcie zaproszenia na dzisiejsze wydarzenie w niezwykłym miejscu, niezwykłe wydarzenie, które słusznie zostało nazwane Happy End. Dzisiaj ma charakter artystyczny. Tak na co dzień wszyscy wiemy, że jest to happening wzmożonej pracy w przyjaznej, radosnej atmosferze. Pragnę więc serdecznie w imieniu zarządu, dyrekcji, jak również aktorów podopiecznych naszej placówki, którzy są de facto dzisiejszymi gospodarzami. Pragnę serdecznie powitać przybyłych gości, pana Wojciecha Tuszę, kierownika działu rehabilitacji Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Bardzo serdecznie dziękujemy. Jak również pana Piotra Kocińskiego, Wydział Zdrowia i Polityki Społecznej Urzędu Miasta Radomiu, również dziękuję. Witamy serdecznie rodziców. I tylko na wstępie. Ja teraz pragnę podziękować tylko na ręce pani dyrektor za przygotowanie tego happeningu. Wydawałoby się, że tu nic nie można w tych trzech skromnych pomieszczeniach. Okazuje się, że możemy być na co dzień teatrem również. Bardzo proszę, przekazuję.
Bardzo dziękuję i witam Państwa na Królewskim Dworze. Witam karnawałowo, witam noworocznie i happeningowo. Witam w imieniu personelu, moim własnym, króla Pawła i jego królewskiej świty. Bajka to świat dziecięcy, ale myślę, że i dorośli się w tym świecie odnajdą. Studniówki, no tak się składa, nie możemy zrobić. Ale pozwólcie Państwo, że sparafrazuję studniówkowe powitanie. Powiem zatem, bal czas zacząć.
Czary mary, czary mary, już odchodzi rok nam stary. Cicho, cicho, cichuteńko, patrzcie, znika już za wnęką. Zaprosiliśmy dziś właśnie dla was te postacie z baśni, bo o życiu wszystko wiedzą i wam chętnie opowiedzą.
To magiczny jest karnawał w Orewie. Tu się bajka w real zmienia w życzenie. Zaczynajmy zatem, niech się kręci bal, niech wirują nam marzenia, nam i wam. Gdy konkursy i zabawy z wróżkami, także tańce z postaciami baśniowymi. Każda postać tutaj swoją rolę ma i zapewnia nam zabawę na 102. Tylko w Orewie na imprezie spotkać się można z Pocahontas, no i słów kilka zamienić z wilkiem, który to właśnie na śniadanie babcie zjadł. Ale od czego jest myśliwy, który wspomoże chętnie kapturka, razem ze Śnieżką i zwierzętami przegoni w kole tego złego burkana. A gdy dołączy się kot w butach i cała nasza królewska świta, to dla nas wszystko się wydarzy, na to czekamy wśród zabawy i wśród gier. Bo gdy morały się z bajek zna, w życiu na wiele się to zda. I wśród zabawy na 102 utrwali się, utrwali nasza wiedza ta. No i do pomocy mamy zawsze spory dwór Królestwa Orew.
Całkiem spory, w mig marzenia zaraz wszystkich nas przeniesie. Powie, co ten rok przyniesie nam. I dobre wróżki, terapeutki, co dziś zabawę poprowadzą, a jutro wiedzy nam dodadzą, gdy tylko aniołowie nasi włączą się. Miłościwie panujący nam król Paweł teraz cały skład królewski nam przedstawi. Szambelana dworki pięknie przystrojone, towarzystwo tak rozbawione. Bo z bajek zawsze morały płyną, one w Orewie nigdy nie zginą. Tu noworocznie je przypomnijmy, by potem w życie je wprowadzać wciąż i wciąż. Niech w nowym roku po królewsku będzie dostatnio, hojnie, pogodnie, no i szczęśliwie, tak jak w bajce, to właśnie Oreb wam życzenia takie śle.
A kto chce zobaczyć, jakie atrakcje przygotowała dla Was Pocahontas, musi koniecznie zajrzeć do kryształowej komnaty. Zapraszam!
Na dzisiejsze przedpołudnie opuściłem bajkę o rybaku i złotej rybce i zabiorę wszystkich na wyspę Bajambura, kto zechce złowić złotą rybkę. A kto już będzie miał złotą rybkę, może liczyć na niespodziankę.
A królewna Śnieżka przygotowała dla was magiczne lustro. Tu każdy, kto zada pytanie, lustereczko, powiedz przecie, otrzyma na nie odpowiedź.
A wszystkich głodnych i spragnionych zapraszam do czarodziejskiego stoliczka, bo hasło stoliczku nakryj się już działa.
A wszystkich, którzy chcą uczestniczyć w przygotowywaniu piernikowych słodkości, Baba Jaga zapraszają do Królestwa Jasia i Małgosi na warsztaty kulinarne.
I wróżka
Zapraszamy!